Witam Państwa serdecznie i zapraszam na naszą relację. Dzisiaj postaram się Państwu opowiedzieć, co ciekawego udało się znaleźć tutaj podczas prac ferromagnetycznych na rzece Elbląg i na drodze wodnej na Zalewie Wiślanym. Mogę Państwu zdradzić, że tych wydobytych przedmiotów było bardzo wiele. Przygotowując się tutaj do realizacji tego materiału, korzystałem z ciekawego opracowania. Tutaj w 2020 roku rozpoczęto usuwanie obiektów ferromagnetycznych właśnie w granicach toru wodnego na Zalewie Wiślanym oraz na obszarze rzeki Elbląg. Celem tutaj było zapewnienie bezpieczeństwa podczas budowy drogi wodnej łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską i, Szanowni Państwo, prace te były realizowane przez konsorcjum firm PRCIP oraz Przedsiębiorstwa Usług Specjalistycznych Primor. I tutaj po przeprowadzeniu tych prac powstało takie specjalne opracowanie, w którym wymieniono, jakie konkretnie przedmioty zostały wydobyte. Także ja postaram się Państwu pokrótce przedstawić, jak właśnie to wyglądało, jakie przedmioty tutaj zostały podczas tych prac ferromagnetycznych wydobyte. Zaczynamy od toru wodnego na Zalewie Wiślanym i tutaj wydobyto około 370 sztuk takich obiektów ferromagnetycznych. Ja postaram się Państwu przedstawić takie najciekawsze obiekty, które zostały wydobyte. Te obiekty znajdowały się tak na średniej głębokości między 2,5 a 3 metry. Z takich ciekawych przedmiotów, które zostały wydobyte, to była metalowa rura od refulera. Ta rura miała długość 8 metrów, średnicę 80 cm. Zakończona była flanszami po obu stronach. Także no, kawał stali, można powiedzieć, przy jakimś tam pogłębianiu gdzieś komuś ta rura od refulera musiała zginąć. Kolejny taki ciekawy przedmiot to jest kotwica stalowa. Ta kotwica miała szacowaną wagę około 800 kg, no i była zbyt ciężka, żeby załoga tutaj własnymi siłami mogła ją wydobyć. Potrzebne było tutaj sprowadzenie takiego bardziej specjalistycznego sprzętu. Oczywiście było też bardzo dużo różnych innych takich drobnych metalowych przedmiotów, między innymi takich jak ceownik, płaskownik, pręt zbrojeniowy, linka stalowa, kawałek blachy, płozy do sań, hełm stalowy.
Drzwiczki do piecyka, rura o średnicy 120 mm, blacha stalowa, reflektor, nóż, łożysko, wiadro stalowe. Tych elementów, takich drobnych elementów metalowych tutaj wymienionych właśnie w tym opracowaniu było bardzo wiele, także nie będę ich wszystkich tutaj wymieniać, bo zajęłoby to chyba z pół godziny. Z innych takich ciekawych przedmiotów był m.in. pomost drewniany na kątownikach. Pomost miał szerokość 3 metry, długość około 6 metrów. Deski przymocowane były śrubami do metalowych kątowników. No, było też sporo innych śmieci, m.in. metalowa beczka, żeliwna kratka ściekowa. Można powiedzieć, że taki prawdziwy raj dla złomiarzy. Oczywiście, jeśli udałoby się im wcześniej wydobyć ten przedmiot, bo tak jak mówiłem, często te przedmioty były zlokalizowane na głębokości około 2,5 do 3 metra. Przechodzimy teraz do przedmiotów, które udało się wydobyć z rzeki Elbląg. Tutaj tych obiektów ferromagnetycznych było ponad 1200 sztuk. Z takich ciekawych przedmiotów to była kotwica stalowa, fotel samochodowy i znaleziono nawet łódź z elementami stalowymi. Także no, też było sporo tej stali. Kabel miedziany czterożyłowy w otulinie metalowej, długość 30 metrów. Były też elementy burty łodzi drewnianej i bardzo dużo różnych takich drobnych metalowych elementów, między innymi takich jak klucz płaski, sprężyna, blacha stalowa, szpachelka, lina stalowa, dzbanek, łańcuch, szyna, hełm stalowy, mydelniczka metalowa, koło roweru. Także no, tych metalowych elementów było tutaj bardzo, bardzo dużo. I tutaj, szanowni Państwo, na sam koniec też taka ważna informacja. Podczas II wojny światowej właśnie ten obszar Zalewu Wiślanego i rzeki Elbląg był miejscem takich intensywnych działań wojennych. Tutaj był m.in. transportowany sprzęt wojskowy i podczas tego transportu na rzece Elbląg ten sprzęt wojskowy często stawał się celem ataku. W związku z tym, że takie działania były tutaj podejmowane, na Zalewie Wiślanym i rzece Elbląg pozostało wiele niewybuchów, amunicji oraz elementów uzbrojenia. I szanowni Państwo, wszystkie te elementy znalezione, które są potencjalnie niebezpieczne, musiały być oczywiście usunięte. Między innymi, szanowni Państwo, udało się tutaj znaleźć granat z moździerzem, pancerfaust, bardzo dużą liczbę łusek po pociskach, amunicję przeciwlotniczą, lufę karabinu z mechanizmem spustowym, naboje przeciwlotnicze, elementy granatów moździerzowych, sporo różnych rozmiarów odłamków. Także wszystkie te pozostałości wojenne stanowiły zagrożenie tutaj dla bezpieczeństwa i musiały być usunięte. Drodzy widzowie, na sam koniec świetna okazja, żeby zobaczyć, jak wygląda z bliska ponton roboczy Bjorn.
To jest oczywiście nagranie archiwalne. W tej chwili ten ponton roboczy znajduje się w Gdańsku przy nabrzeżu i na ten ponton, tak jak mieliście Państwo okazję obserwować na naszym wcześniejszym nagraniu, została załadowana taka wielka koparka CAT 390DL. Masa tej koparki, ciężar operacyjny to jest nawet między 80 a 90 ton. Stąd też, żeby ta koparka mogła pracować właśnie tutaj w Nowakowie i żeby ta koparka została przetransportowana do Nowakowa, potrzebny był taki duży ponton roboczy. Także macie Państwo świetną okazję, żeby zobaczyć z bliska, jak właśnie ten ponton roboczy Bjorn wygląda. Dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.